Będą.
3, 4.
Dwójka to w kiblu. No, dwójeczka to w kiblu, ta. Ale co ja będę gadał, no.
No, ale to najważniejsze, żebyś nie spał wtedy. A jak będziesz spał, to trochę lipa.
Nie.
Możesz nie dobiec.
No.
O, ale się u mnie, kurde, rozsypali ludzie. No i na YouTubie też cała masa ludzi. W sumie czysto, po lewej stronie dalej są goście jacyś.
No jest szaleństwo.
No. O, powiem ci, że kurde, mój tutaj ekipa YouTube'owa się u mnie rozdokazywała.
Szaleństwo nocne.
W sensie ja 3 tygodnie na YouTubie, a czasami nawet 200, kurde, osób tu ogląda, wiesz?
Wiesz co, na tym YouTube'ku właśnie u ciebie było malutko, ale teraz widzę, że się przyzwyczaili tam.
Tak, ale to tylko koniecznie FPS-y muszą być, bo jak inne to się zaczynają narzekania i ten, ale wiesz, no zobacz, 3 tygodnie to super, nie?
Że coraz więcej. Mhm.
Więc ten, no ja myślę, że to jest dobry temat, kurde, żeby się zapoznawać z nowymi osobami.
<clears throat> Czy dwa monitory wystarczają do streamowania? Stary, ja przez pierwsze 2 lata streamowałem na jednym monitorze. Bardzo małym i sobie radziłem spokojnie. Dwa monitory to jest sam raz, ale jak będziesz miał dwa, po jakimś czasie będzie ci <laughs> jeszcze jednego brakowało, zobaczysz.
No.
Ja mam dwa monitory.
Zresztą najważniejsze jest to, że jeśli chcesz czytać czat, zawsze możesz zrobić to czytając z komóreczki.
Komóreczka albo laptopa właśnie, albo tablet.
No.
Tak jak tam ktoś powiedział.
O, panie.
Co masz? Już ósemeczka.
Panie Bonkol, nie, mam coś dla ciebie. Bo wiem, że ty tutaj lubisz niemiecką myśl techniczną, więc pomyśl, co mógłbym znaleźć. I czwóreczka tu jest. Chodź, Bonkol, bo ja nie udźwignę, nie mam rzeczy.
Stary. Stary, idę, idę, bo czuję tego kara. Czuję go.
Jest kar i tu jeszcze leży luneta i 15 naboi. Luneta razy 4 to ci zostawiłem.
A to aż biorę amunicję do tego.
Niech ma. Kurde, nie no.
A tu jest kałach, jeżeli potrzebujesz.
O, kałach jak najbardziej, tylko zostaw mi tam z pudełko. Tam z tego, co wybiegłem.
Co tam zostawiłeś?
Tak, wszystko rzuciłem na ziemię.
Ja ci dam amunicję, wiesz? Bo tam są dwa kałachy, ale wziąłem całe omo.
No to spoko, spoko, spoko. O, plecaczek. I plecak dwójka, fajnie.
O panie.
Jak tam, Bonkol, zestaw.
O panie, kurwa. Zestaw medyka małego.
Dobre, dobre to.
Elegancki, stary.
No, ja wiem, że ty lubisz se posnajpić, ja to tak nie bardzo.
Aż...
Ja lubię, jak tam szybko się szczela. Snajpie nic nie trafiam. No kurde, czołem są szoszobo.
Szoszobo się ma. Chodź tu, chodź tu, czekaj, chodź tu, chodź tu, łosiu.
Amunicję wyrzuciłeś? A.
Tak, dam ci amunicję.
Straty śmiertelne w teamie, no to możesz, kurde, szoszobo tutaj zajrzeć do nas i pokazać, jak to się robi na wyspach.
O Jezu, ja się boję, nie, ja się...
Jasiu, powiem ci, że w życiu nie przypuszczałem, że z Jasia taki generał jest.
Żeśmy zagrali i na początku sobie pomyślałem, jo, ten tyle gada, kurde, wiesz, zawsze jest tak, że jak ktoś ma bardzo dużo do powiedzenia, to potem tak średnio wychodzi.
No Jasiu to jest generał, to jest tak jak...
A ten, wiesz, my żeśmy zginęli, bo żeśmy tam, wiesz, się nie słuchali, a Jasiu sam grę robił. Panie, po krawędzi, ale wiesz co, król Julian to gada głupotę, Jasiu, kurde, konsekwentnie plan wcielał w życie, szedł po krawędzi, wiesz, półksiężyc robił i kurde, wiesz, pierwsza czy druga gra, chyba 5, 6 typów, nie?
Jasiu to jest samozwańczy taki jak król Julian, wiesz?
No i sobie myślę, yeah, co za dzik, nie? Wiesz, bo mądrego to i warto posłuchać.
Chodź, biegniemy. <clears throat> No czasami tak.
I zrobił robotę.
Dobra, jest buggy, chodź po autko.
To może potem skoczymy na te na południe, wiesz, tą gadkę i sobie potem pojedziemy. Ja słyszałem, że może ciebie też, że cię zabijał jakoś, takie rzeczy tu słyszałem.
Co mnie zabija?
Może pokazać, jak się Dawidka zabija, więc myślę, że może jakieś tematy was wiążą, łączą.
Tak, bo Jasiu, bo Jasiu generalnie kiedyś graliśmy duo i Jasiu mówi, lądujemy. Ty jeden budynek, ja drugi. No ale z racji tego, że na drugim lądowali, no to ja wylądowałem obok Jasia, a Jasiu pierwsze co?
A, to pamiętam, no.
Takie sapanie włączył. Pierwszą broń jaką znalazł, oddał całą salwę we mnie.
Jak taki buchaj.
Oddał całą salwę we mnie i po czym ja mówię, ej, w ogóle o co chodzi? Nie wiem, się zdenerwował, wiesz, troluje mnie, a on, dobra, jeden padł i leci stary dalej. W ogóle się nie zorientował, że mnie...
No, widziałem.
Bo on, stary, to jest jak w armii radzieckiej, tam w ogóle się nie patrzy na straty, nie?
Może nie chciał się zorientować.
A dezerterów się karało wiadomo w jaki sposób.
A słyszałem, że Jasiu tutaj trzeba zamykać drzwi, bo inaczej Jasiu się nie chce grać. Jedziemy tu na rzutko?
Tak.
A dzisiaj żeśmy zamykali.
Dobra.
Wszyscy widzieli, że zamykaliśmy dzielnie. I nawet typy wpadły w zasadzkę. Tutaj jest wieża, na której była królewna.
Zobaczymy. A pokazać ci fajną... Nie wiem, czy tutaj ktoś był, ale pokażę ci jeden myk.
Nie, jest amunicja, przynajmniej ta, co ja potrzebuję. O, UMP.
Nie, tu raczej nikogo nie było. W tym miejscu, wiesz?
Ty ile ty ważysz, bonkol?
Pokażę ci...
Taki hałas, kurde, biegasz, się ziemia trzęsie. Taki grubas.
Chodź ci coś pokażę, co dzisiaj widz mi pokazał, jak to zrobić. O, M16 jest u góry, jakbyś chciał.
Uuu. To wiesz co, czekaj, a ile jest amunicji?
I ten...
Nie, mało, to biorę na razie tylko amunicję.
Stary. Co mi dziś widz pokazał, a ja nie wiedziałem, że takie cuda można zrobić. Patrz, musisz tu zeskoczyć delikatnie, musisz się powoli przesuwać.
A, i do dziury.
Stary i kurde, do dziury kot bury.
No.
I tu sobie kampisz.
Kurde. O, ja wypadłem i złamałem nogę.
Dobra.
Kurde.
To idź lutować.
To jest dla ludzi mądrych, ci powiem.
To idź lutować, ja będę tutaj kampił.
Te maczetę model krakowski właśnie pod... Uuu, a tu jest długa. Dobra, to wiesz co, to ja ci dam, bo ty masz AKM-a, czy co masz?
Nie, ja mam pompę i kara. Ale ja tą pompę zamienię na coś szybszego zaraz.
Bo ja to mogę ci dać AKM-a, bierz AKM-a, bo ja tutaj odłożę amunicję.
Dobra.
A wziąłem sobie, bo jest drugi M16 i sobie wziąłem M16. A ty tutaj będziesz miał amunicję jedną do wszystkiego.
Dobrze.
O.
No i bardzo dobrze, i to wiadomo.
Magazynek Quick Draw do PM-ów. To bierzemy tu. Hopla, na całego. Gol, strzelam gola.
<laughs> Trzeba jakiś kask ogarnąć. Jest słabizna. Może tu na daszku. Też nie bardzo. Łosiu się nie zmieścił. No, Łosiu to wiecie, tam trzeba by było poszerzać, kurde, troszkę. To już są żołnierze wyższej wagi. Już nie jeden front był za mały. Wiecie, bo tu chodzi generalnie o muskulaturę, nie? Jak się ma taką muskulaturę, to jest ciężka sprawa.
No panie, kurde. Ja mam przedramię jak mały cygan nogę.
Muszę <laughs> M16 stary, jest duża ilość amunicji kolejna.
Chętnie.
Tutaj w kiblu.
Chętnie. O, 3 paczki. O, to panie, już nie potrzebuję amunicji.
No i dobrze. I teraz trzeba popatrzeć.
Natomiast chętnie bym przygarnął jakieś tam, kurde, końcówy lufy.
Ja też niestety nie mam. Ja nawet kasku nie mam. Muszę tu... Teraz jest bombardowanie, ale ja musiałbym pochodzić. Byłeś w hangarze?
W tym warsztacie nie?
A nie, bo hangar jest jedno miasteczko dalej, dobra.
Bonkol, ty w ogóle wiesz, że ty jesteś, panie. A wiesz pan, w jaką grę grasz?
Na Twitchu. No, takie strzelanki, nawalanki.
No, panie, kurczę, Tekken.
Poczekajmy na strefę i lecimy dalej. Łosiu ma kamizelkę level 4. No tak, bo to jest, Łosiu jest gruboskórny, no to wiecie.
Nie, nie, to nie działa. Ktoś wymyślił, że trzeba, bo padło pytanie, jaka grubość tłuszczu musiała być na człowieku, <laughs> żeby był kuloodporny.
Mhm.
I to chyba wyszło, że 90 centymetrów, tak więc, czy 70, żeby dziewiątkę zatrzymać, tak więc no, ciągle jeszcze mi brak. Pracuję nad tym, ale powolutku.
Żeby fala uderzeniowa się rozeszła.
Dobra. H1Z1, ale o co wam chodzi? No wiecie co, H1Z1 to było fajne, jak było H1Z1 tylko.
Idziemy, czy nie idziemy?
Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy na... Właśnie tam jest hangar i tak dalej.
Stodoła. Stodoła gruba niczym stary Mykoła.
No, toś powiedział.
Auto, lewa strona, daleko.
Dobra, nie, wysiadają?
30.
Czekaj.
Nie wiem.
Nie, powolutku po prostu podjechali.
I pewnie patrzą, co się tutaj wyprawia. I czy ta topczan chodzi.
Nie, tutaj nie patrzą.
Pewnie do szkoły, bo przy szkole, kurde, zawsze rozpierdziucha jest.
Kurde. One tutaj są pozamykane wszystkie.
Nie, otwarte. Jeden dom jest otwarty co najmniej.
Próbuję wejść tu na dole.
Po całej najpierw.
Aha, tu jest pootwierane są, wiesz?
No powiedziałem ci, że jest pootwierane. Halo, czy ty mnie słuchasz?
Halo, ej, wiesz co? Łosiu, są pootwierane.
Tak? No co ty, ja myślę, że są pozamykane.
No.
Co ty opowiadasz? Ale straszna jest beka, jak wiesz, masz wszystkie domy pootwierane w jednym mieście i jeden z tych domów nagle jest zamknięty.
No. No, to...
Zastanówmy się.
Czy tam ktoś jest? Dobra. Łosiu, powiem ci tak.
Ja mogę cię zablokować, powiedzieć, żebym cię wypuścił dopiero jak będzie kanapka.
Czekamy na strefę. Czekamy na strefę. <laughs> Czekamy na strefę. I lecimy. Niech się to zrobi. Niech się wszystko zrobi elegancko. Co oni wszyscy... Ja nie wiem, oni poszaleli. Na weekend wszyscy popuszczali te takie VOD.
A mogli hosta zostawić kolegom.
No widzisz? Ej, dobra, szkoła, ale... Kurde. Chyba że wracamy się po ten samochód tam, gdzie zostawiliśmy, co? A, bo podbiegamy w...
No możemy. Nie no, górą.
Nie, to chodzi, już podbiegamy w górę.
No dobrze, naokoło.
Dobra, bierz... Bo ja muszę... Ja wiem, że one są zlutowane, te domki.
Wydawało mi się, że coś słyszałem. Ale tu mogą być typy, wiesz, gdzieś.
Ej, ja wiem, że są zlutowane, ale ja... No, ale ja muszę mieć kask. Ja muszę tu znaleźć ten kask gdzieś.
Był kask tam w tym miejscu, gdzie byliśmy.
Tu jest, dobra, mam. Już mam, znalazłem, dobra.
Dobra, tu nawet nie ma co ten. Od razu biegniemy pod górkę, co?
A tam kurde złoty Rolex. I co by ci było? Łyso.
Trochę głupio. Stary, ja dostałem kiedyś... Jakie są...
Masz celowniki jakiekolwiek?
<clears throat> Czwórkę na karze. Kiedyś dostałem na komunie. Jak się nazywał taki niemieckie zegarki? Ja dostałem wodoodporny taki, kurde. Jak on się nazywał? Bo albo się dostawało taki elektroniczny, co takie bajery miał, wiesz, muzyczki i tak dalej. A ja dostałem taki normalny, cyferblat był. Był wodoodporny. Kurde, coś tam, nie pamiętam teraz nazwy. Czy będę grał w Albion Online? Będę troszkę grał. Ja już grałem przed premierą. Ta premiera 17 wychodzi lipca. Ja już mam tam super jakiś od twórców, super ekstra premium konto, ale ta gra wymaga tyle czasu. Nie Casio, nie Montana. A Montana to był ten właśnie taki elektroniczny. No to co, podchodzimy dalej. Ostatnio tak sobie idę tutaj na pewniaka, a tutaj byli w takim domku.
Pewniak to były jakieś takie promocje, jakiś pewniak, nie? Dobra cena, coś było takiego.
<laughs> Tak było.
Quick draw do kałabinu. Ja nie mam żadnych celowników. A mam holo. O.
Nie potrafię teraz stwierdzić, jaki to był zegarek. O, dobra, za drzewo. Go drzewo. Jadą. Dawaj, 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 dawaj. Będą po naszej prawej troszkę. Dobra, nad nami.
Pojechali. Pojechali.
Można podejść na górkę. Wysiadają. Nie.
Nie.
Ta, będą wysiadać chyba. Albo
Nie, jeżdżą po prostu.
tak, wysiedli. Widzę samochód, widzę ich. Za kamień pójdą. Będę strzelał w nich. Czekaj, jeszcze nie. Dostał jeden, powalony.
Zostaw, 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 zostaw. Muszą go podnieść.
I jeden będzie teraz albo za kamieniem, albo za drzewem. Albo za kamieniem, albo za drzewem. Jak najlepiej jakby podszedł pod niego, bo ja mam dwa granaty, ja ostrzelam to drzewo.
Czekaj, czekaj, ja tu będę obchodził.
Albo za kamieniem, albo za drzewem, za kamieniem. Na prawo od kamienia, wiesz? Jest po lewej, nad tobą, Łosiu. Nad tobą, Łosiu.
Ja raszuję. Nie widzę go. Idziemy we dwójkę, dawaj w niego.
Ty czołga zaraz za górką.
Zabici, zabici, dobra.
Dobrze, dobrze. A to kurde, jestem opóźniony, ale wyszło. Dobra, no to co? Którego bierzesz? No to ja biorę, dobra.
Ja tutaj tego spod drzewa wezmę.
Dobrze, dobrze. Ja to w zasadzie jestem chyba tylko po to, żeby odciągnąć uwagę. Luneta razy 8, rozumiem, że chętny jesteś.
Co ty gadasz? Rozumiem, żebym chciał, no, dokładnie.
No to dobrze, dobrze, dobrze.
Snajperka. To nic nie miał. Dobra.
Jedzie coś.
Spokojnie. Idę do ciebie. Ty wziąłeś już te rzeczy, czy mam tam iść?
Ja się muszę położyć, tak, tak, tak. Nie, nie, mam. Wiesz co, kładę lunetę, bo ja się muszę zacelować, wiesz?
Dobra, kładź się.
Masz jakieś painkillery albo coś takiego, co tam...
Dobra. Tak, mam, już ci daję.
Dobra, to daj jednego. Luneta leży na mnie.
Masz. Dobra. Tu ci dałem, przede mną jest, wiesz? I musimy zaraz spadać.
Dobrze.
I mam czwórkę celownik, potrzebujesz czy nie?
Mam czwórkę celownik, spoko.
<clears throat> Super. I zestawy sobie weź. My musimy... Dobra, Łosiu, biegniemy w tamtą stronę, żeby wyjść ze strefy.
Daj mi momencik, daj mi momencik.
Dobra.
Już zaraz będę cały twój.
Samochód, ktoś go zostawił przed chwilą. Na naszych plecach, jakiś wariat.
No jest, jest autko.
Dobra. Łosiu, trzeba uciekać.
Są w tych domkach, gdzie byliśmy, wiesz?
Dobra.
W tych domkach na żółtych.
Łosiu, bo jak tu dupnie, to będzie tylko raz.
Z górki na pazurki, bonkol, czekaj na mnie. O.
Strzelają do mnie, dobra. Po mojej prawej, gościu, dwóch jest, dwóch jest. Jeden będzie chyba podchodził, a jeden jest na blisko. Rzucił mi granat. Boże, żeby nie wybuchł. Dobra. Jeden jest po lewej stronie, za drzewem na blisko, a drugi jest na dalej.
Strzelać do mnie zaczął gościu, ale to odwróciłem. I ciągle się wypatruje w moją stronę, wiesz, typ.
Jeden jest... No, widzę, widzę. Ja w niego strzelę, dobra?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Powalony. Ten drugi jest tutaj. Ten drugi jest na blisko, za drzewem moim. Niestety mnie powalił. I dobił od razu.
Bożeż ty mój.
No niestety, ilu zostało do końca, to wychodzić czy zostać?
Nie, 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 graj, ty to masz ugrać, ty to masz ugrać.
O panie, to wywierasz presję. Tłumik, dobrze.
Ty to masz ugrać, ziomek.
Co ty tam miałeś za fajne rzeczy, Bonkol?
No tam jest w ogóle... Kar z ósemką jest zajebisty w głowę i od razu powalasz, nie?
Trochę się boję.
Znaczy się nie boisz, bo widzę, że kucasz. Normalnie byś się położył. <coughs>
Dobrze, już.
I masz taką strefę do przebiegnięcia, że no jest grubo. Musisz załadować się, nafaszerować wszystkimi, co masz, dwoma i zapieprzać. Aha, nie, samochód będzie po prawej gdzieś tutaj leżał. Weź sobie lek, weź sobie przeciwbólowy, czy tam jakiś, kurde, energy drinka i lecisz z tym. Sprawdź tutaj delikatnie po prawej, będzie gdzieś samochód UAZ tutaj stał, wiesz?
Zaraz obczaję.
5 sekund do uruchomienia, a strefa jest za plecami.
O kurde, o to nie, to...
Sprintuj, X, go, dobrze. Aha, ta strefa będzie bardzo szybko się przesuwała, bo ona jest bardzo daleko. O Jezus. Jej nie dogonisz. O, masz po prawej auto. No to jest jakieś wyjście.
Ratunek, ratunek, ratunek. Masz bardzo durnego kolegę, który wziął broń, ale nie wziął amunicji.
Nic nie szkodzi.
Ja mam 16 z tłumiczkiem mam.
Spokojnie, zaraz ją dogonisz. Ja nie mogę naznaczać niestety. Jedziesz na wprost na takie budynki, będziesz mógł tam odsapnąć, o ile nikogo nie ma tam. No to niezłe odsapnięcie to było teraz.
Lubię emocje.
Będę Bonkol jeszcze streamował? Nie wiem, kiedyś tam będę streamował. No, musiałbyś moim zdaniem gdzieś już przejechać od razu dalej.
No jadę, jadę, czekam aż strefa się odpali, wiesz?
No i teraz strefa jest tak, że... Aha, w lewo troszkę, dobra. No to... <laughs>
No, trochę ten buggy mało terenowy, ci powiem.
Słuchaj, tam są... W tej strefie są tylko 4 budynki.
To do któregoś pobiec, nie?
O!
Wow, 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 wow.
O!
O stary, opona poszła, wysiadaj.
O!
Dobrze. O kurde.
O!
Nie, po prostu ostrzelali cię.
Ha!
Oni cię tak ostrzelali, stary, jakbyś ty w ogóle nie wiem, jak to się działo.
O, nie.
Dobra.
Wiesz co, masakra.
Łosiu, ja będę kończył, wiesz?
Dobra, to trzymaj się wtedy.
Bo to już jest na tyle. Ja ci dziękuję za wspólną grę.
Dzięki również. Ten poprzedni.